Widziałem dzisiaj, moi drodzy, konferencję prasową Szymona Hołowni, który apelował o już w tym momencie zorganizowania mostu powietrznego dla naszych braci Ukraińców. No więc chciałbym się odciąć od tego, aby ktokolwiek nazywał mnie bratem Ukraińców, bo ja sobie nie życzę, żeby ktoś nazywał mnie bratem ludzi, którzy w 1943 roku w sposób absolutnie haniebny mordowali Polaków, nie tylko na Wołyniu. Ten 43 rok, to co się działo na tych terenach, gdzie zamieszkiwali Polacy, to co robili Ukraińcy z Polakami, ta okrutność, z jaką mordowali Polaków, była po prostu odrażająca. I ja sobie nie życzę, aby ktokolwiek nazywał mnie bratem czy z tymi ludźmi. Ja wiem, że zaraz powiecie, że to przecież nie oni, tylko ich potomkowie. No ale oni do dzisiaj kluczą w tej sprawie. To była zbrodnia przeciwko ludzkości, która do dzisiaj de facto nie została przez nich w pełni uznana. Oni do dzisiaj czczą Banderę, Stepana Banderę i do dzisiaj te barwy UPA są dla nich barwami, które no, wychwalają, więc jeszcze raz powtórzę, nie życzę sobie, aby mnie Szymon Hołownia nazywał bratem Ukraińców. Co do mostu powietrznego, jaki most powietrzny? Przecież tam nie ma żadnych działań zbrojnych jeszcze dzisiaj. A jeżeli by się zaczęły faktycznie, jeżeli Rosja najechałaby na Ukrainę, to zgodnie z moją opinią powinniśmy przyjmować wyłącznie kobiety z dziećmi. Mężczyźni powyżej 17 roku życia powinni bronić swojego kraju. Rozdajmy im widły, te kosy, piły, to narzędzia, które oni uwielbiają przecież. To więc rozdajemy im te narzędzia i niech się bronią. Tyle ode mnie.